Czy zauważyłeś kiedyś, że niektóre pytania zadawane przez kobietę nie są tak niewinne, jak się wydają? No właśnie. Są rzeczy, które mówi, a które w rzeczywistości skrywają o wiele większe pragnienie. Dziś ujawnię Ci 10 subtelnych pytań, które kobieta zadaje, gdy cię chce, i nie chodzi tu tylko o zwykłe spotkanie. Nie, chodzi o to, że naprawdę chce cię w łóżku. Uważaj, bo często mężczyźni przeoczają te sygnały i tracą swoją szansę. Więc weź papier i długopis, bo teraz pokażę Ci 10 pytań, które są prawdziwymi kluczami do kobiecej psychologii, a gdy kobieta je wypowiada, przyjacielu, gra jest praktycznie wygrana. Pierwsze, czy jesteś w związku? Słuchaj, kochanie, kiedy kobieta patrzy na ciebie i pyta, czy jesteś w związku, nie myśl, że to tylko ciekawość. Gdyby chciała tylko przyjaźni, ta informacja nie miałaby dla niej żadnego znaczenia. Ale kiedy nalega, powtarza pytanie lub porusza ten temat ponownie, to dlatego, że patrzy na ciebie inaczej. Rozumiesz? Sprawdza, czy droga jest wolna, aby mogła podejść bliżej bez poczucia winy, bez bycia zbyt odważną. To kobiecy sposób powiedzenia: interesuję się tobą, ale muszę mieć pewność, że nie wchodzę na zakazany teren. I uwierz mi, gdy kobieta zadaje to pytanie z tym lekko długim spojrzeniem i uśmiechem w kąciku ust, to prawie tak, jakby mówiła: chcę, ale chcę wiedzieć, czy mogę. W tym momencie musisz złapać grę, bo prawda jest taka, kochanie, że nie pyta tylko o twój status. Ona wyobraża sobie, jakby było, gdybyś był całkowicie jej. Drugie, co lubisz robić wieczorem? Kiedy kobieta pyta, a co lubisz robić wieczorem? Zapomnij o tym, że to tylko rutynowa ciekawość. Nie chodzi o to, czy oglądasz seriale albo grasz w gry. To ukryte zaproszenie. Próbuję sprawdzić, czy jesteś typem, który lubi wychodzić na drinka, tańczyć, czy wolisz coś bardziej intymnego, jak spędzenie wieczoru w domu z dobrą towarzyszką, zgadnij kim. Twarz puszczająca oko to tak, jakby mówiła, pokaż mi, czy mogę wejść w twój wieczór i uczynić go o wiele przyjemniejszym. Sondowanie terenu, sprawdzanie, czy może wpasować się w twoje plany i, przede wszystkim, czy może stać się twoim najlepszym wyborem, gdy zachodzi słońce. A jeśli pyta z tym figlarnym spojrzeniem, gryząc wargi lub puszczając mały śmiech, wiesz, że nie myśli o niczym niewinnym. Chce tylko sprawdzić, czy otworzysz przestrzeń, by stać się najlepszą częścią twojego wieczoru. Trzecie. Byłeś kiedyś z kimś z pracy, uczelni, przyjaciół. Kochanie, kiedy kobieta pyta, byłeś kiedyś z kimś z pracy, uczelni albo wśród przyjaciół, nie daj się zwieść myśląc, że to tylko ciekawość. Wcale nie. Ona w rzeczywistości mierzy twoją przeszłość, próbuje zrozumieć, czy jesteś typem, który pozwalał się ponieść pożądaniu tam, gdzie nie powinien. To tworzy klimat zaufania, bo poruszając ten temat, rozmowa staje się bardziej intymna, jakby cię testowała, by zobaczyć, jak daleko byś poszedł z nią.
To subtelny sposób na otwarcie przestrzeni na coś zakazanego, sekretnego. Jakby mówiła, czy miałbyś odwagę przeżyć coś ze mną w tym stylu? A gdy zadaje to pytanie z tym ciekawym, lekko złośliwym spojrzeniem, nie myśli tylko o przeszłości, ale wyobraża sobie, jakby to było, gdyby taka przygoda zdarzyła się między wami. Czwarte. Czy myślałeś o mnie w ten sposób? Kochanie, kiedy kobieta patrzy na ciebie i mówi z żartobliwym tonem, czy myślałeś o mnie w ten sposób? Nie daj się zwieść. To nie jest tylko rozmowa. To czysty test. Chcę zobaczyć twoją reakcję, czy się zablokujesz, żartujesz, czy wchodzisz w klimat. Za tym niewinnym żartem kryje się ukryte zaproszenie, prawie wyzwanie. A gdyby to była ja, miałbyś odwagę mnie również pożądać. Używa humoru jako maski, ale w głębi serca otwiera drzwi do pożądania, nie odsłaniając się zbyt mocno. Gdy pyta to z prowokującym uśmiechem, być może gryząc wargę lub odwracając wzrok, mówi bez słów: już myślałam o tobie w ten sposób, chcę wiedzieć, czy ty też. Piąte. Jakiego typu kobiety cię pociągają? Kochanie, kiedy kobieta pyta z ciekawością, jakiego typu kobiety cię pociągają, możesz być pewien, że nie pyta o poradę modową. Chce szczegółów, bo ocenia siebie na podstawie twojej odpowiedzi, próbując sprawdzić, czy sama pasuje do tego, czego szukasz. To kobiecy sposób, by grać bezpiecznie. Nie odsłania się od razu, ale zbiera informacje, aby zobaczyć, czy postrzegasz ją jako kobietę swoich marzeń. I uwaga, jeśli nalega, chce przykładów, wpatruje się w ciebie, gdy mówisz, w głębi serca liczy, że usłyszy coś, co przypomina właśnie ją. To prawie jakby mówiła, opisz mnie, tylko po to, by upewnić się, że jestem tym, czego pragniesz. Szóste. Czy wyobrażałeś sobie, co by się stało, gdybyśmy byli razem? Kochanie, kiedy kobieta mówi, czy wyobrażałeś sobie, co by się stało, gdybyśmy byli razem, zatrzymaj się na chwilę. To nie jest tylko gadanie. To fantazja wypowiedziana na głos. Już to sobie wyobraziła, myślała o was razem, czuła chemię, ciepło chwili. A teraz chce zobaczyć, czy ty też jesteś w tym nastroju. To kobiecy sposób na grę i testowanie twojej reakcji jednocześnie. Jeśli pyta z figlarnym uśmiechem, gryząc wargę lub odwracając wzrok, chce poczuć twoje pragnienie, odwagę i chęć. I szczerze mówiąc, kochanie, to czerwone światło, że jest więcej niż zainteresowana. Siódme. Ufasz mi. Kochanie, kiedy kobieta patrzy ci w oczy i mówi, ufasz mi, zwróć uwagę. To nie jest tylko gadka o przyjaźni, to jest potężne. To jej sposób, by otworzyć przestrzeń, przełamać bariery i sprawdzić, czy jesteś gotów się oddać, zbliżyć do niej.
Często zadaje to pytanie tuż przed krokiem bardziej intymnym, jakby mówiła bez słów. Jeśli mi zaufasz, możemy zajść o wiele dalej, a kiedy mówi to z pewnym siebie uśmiechem, tym spojrzeniem, które cię kompletnie przyciąga, trudno nie zauważyć, że chce zobaczyć, jak daleko jesteś gotów się z nią posunąć, bez strachu i bez owijania w bawełnę. Ósme. Lubisz długie pocałunki. Kochanie, kiedy kobieta patrzy na ciebie figlarnie i wypowiada to uwodzicielskie pytanie, lubisz długie pocałunki? Zwróć uwagę, bo to nie jest zwykła, niewinna ciekawość. Wcale nie. Ona powoli rozgrzewa teren, bawi się twoją wyobraźnią i oczywiście cieszy się własną odwagą. Chce poczuć cię blisko, poczuć każdy dotyk, każdy oddech i testuje, czy jesteś w tym samym nastroju, czy masz odwagę wejść w tę grę bez pośpiechu. To kobiecy sposób, by zasadzić ziarno intymności, pokazać, że jest zainteresowana czymś bardziej przyjemnym, głębszym, intensywniejszym. A kiedy zadaje to pytanie z tym złośliwym uśmiechem, spojrzeniem, które zdaje się wnikać w twoje myśli i przy tym bawi się, gryząc wargę lub nieznacznie nachylając ciało w twoją stronę. Kochanie, jasne jest, że wyobraża sobie, pragnie i niemal zaprasza cię, byś przeżył tę chwilę razem z nią. To czysta prowokacja, pragnienie wypowiedziane w seksowny i sugestywny sposób, który tylko kobieta potrafi, żeby cię doprowadzić do szaleństwa pożądania. Dziewiąte. Będziesz mnie chronić, jeśli coś się stanie. Kochanie, kiedy kobieta patrzy na ciebie intensywnie i mówi, będziesz mnie chronić, jeśli coś się stanie, nie myśl, że chodzi o prawdziwe niebezpieczeństwo. To kwestia poczucia bezpieczeństwa, poczucia, że może ci się oddać bez strachu, że jesteś obok, by o nią zadbać, nawet jeśli to tylko gra między wami. To kobiecy sposób, by sprawdzić, czy jesteś silny, godny zaufania i czy może obniżyć przy tobie gardę. Przygotowuje teren na bardziej intymne momenty. Wiesz, aby była pełna oddania, połączenia i pragnienia bez pośpiechu. A gdy mówi to z lekkim uśmiechem, tym pewnym i uwodzicielskim spojrzeniem, trudno nie zauważyć, że chce poczuć twoje wsparcie, twoją siłę i w głębi serca prosi, abyś był gotowy być przy niej w każdej chwili, także w tych najbardziej gorących. Dziesiąte. Myślałeś kiedyś, żeby ze mną spać? Kochanie, kiedy kobieta wypowiada to, myślałeś kiedyś, żeby ze mną spać, zwróć uwagę, bo tutaj nie ma żadnego udawania. To najbezpośredniejsze ze wszystkich pytań. Nawet jeśli mówi to żartobliwie, z figlarnym uśmiechem lub gryząc wargę, to praktycznie otwarte zaproszenie. Pokazuje ci swoje pragnienie bez owijania w bawełnę, testuje, czy ty też czujesz ten sam ogień, to samo przyciąganie. To kobiecy sposób, by postawić sytuację na stole, jasno pokazać, że chce się zbliżyć w sposób bardziej intymny, bardziej gorący i czeka, aż zareagujesz, zbierzesz odwagę i wejdziesz w tę grę razem z nią.
Jeśli pyta tak, z tym przenikliwym, prowokującym spojrzeniem, kochanie, to znak, że nie żartuje, chce cię naprawdę, teraz, bez żadnych półśrodków. Zauważyłeś, jak te pytania wydają się niewinne, a w rzeczywistości są pełne intencji. Kobiety rzadko mówią otwarcie o swoich pragnieniach, ale psychologia ujawnia, dają wskazówki cały czas. Więc, mój przyjacielu, następnym razem, gdy usłyszysz jedno z tych zdań, wiedz, że ona nie tylko podtrzymuje rozmowę, ona chce znacznie więcej. Moi kochani, jeśli podobał wam się ten film, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, bo zawsze przynoszę mocne wskazówki z kobiecej psychologii, byście wreszcie zrozumieli, co naprawdę chodzi kobietom po głowie. Do następnego razu.